trzydziestego listopada i pojawiają nam się najnowsze dane dotyczące inflacji. Jednak na razie GUS podał dane wstępne, takie szybkie. Ta inflacja wynosi siedem i siedem dziesiątych procent. siedem i siedem dziesiątych procent w skali roku, natomiast miesiąc do miesiąca jest to jeden procent. Najbardziej w tym okresie zdrożały paliwa samochodowe trzydzieści sześć i sześć dziesiątych procent, jeżeli mówimy rok do roku, natomiast w ciągu miesiąca jest to dwa i dwie dziesiąte procent. Na drugim miejscu są to ceny nośników energii, czyli prąd i gaz, trzynaście i cztery dziesiąte procent rok do roku, natomiast dwa i siedem dziesiątych procent miesiąc do miesiąca. I trzecią istotnym punktem jest żywność, w tym napoje sześć i cztery dziesiąte procent rok do roku, natomiast miesiąc do miesiąca jest to jeden przecinek trzy dziesiąte procent. Powstaje pytanie, co dalej? Czy dobijemy do ośmiu procent? Prawdopodobnie na całe szczęście nie. Ze względu na obniżki na światowych rynkach ceny ropy naftowej. Niestety pomaga nam w tym pandemia i kolejne mutacje. Powstaje zatem drugie pytanie, co z wynagrodzeniami? Czy relatywnie zyskamy, czy stracimy? No niestety tutaj raczej nie mamy dobrych wiadomości. Zawsze te wynagrodzenia niestety w tym momencie będą spadać, chyba że ktoś uzyska wynagrodzenie wyższe niż w roku poprzednim o jakieś dziesięć procent. O ile przy emeryturach i rentach i waloryzacji jest możliwość ciągle tego, że będziemy mieć więcej, natomiast w przypadku płacy minimalnej, za którą pracuje w Polsce około piętnaście procent osób pracujących, niestety stracimy, dlatego że w przyszłym roku wzrost płacy minimalnej będzie około siedem i pół procent, gdzie inflacja siedem i siedem procent. Pierwszy raz od wielu, wielu lat niestety stracimy na podniesieniu płacy minimalnej. Oczywiście stracimy, rozumiemy, że będziemy mieć mniej możliwości kupienia przy minimalnym wynagrodzeniu. Jest, są to bardzo złe wiadomości. Niestety, aby pohamować inflację, nie jest nam potrzebna o tyle tarcza antyinflacyjna, co też nie jest takim złym rozwiązaniem, co bardziej wzmocnienie wartości pieniądza, czyli spokój na granicy wschodniej, dogadanie się z innymi krajami europejskimi i no niestety prawdopodobnie kolejny raz będą podniesione stopy procentowe. A to już wiemy, będzie decyzja około ósmego grudnia.